Skorpion, dzień dobry. <clears throat> Skorpion. Co dla Skorpiona? Tym razem. Jakiś taki surrealizm mi się pokazuje. Takie nie do końca rzeczywiste pejzaże lub jakiś odbiór rzeczywistości. Surrealizm. Skorpion. Hmm. No powiem w ten sposób. U Skorpiona przedstawia się to w taki sposób, jakby, powiem wprost, kochanka bierze górę. Tak jakby wygrywała, miała jakiś, jakąś przewagę i tutaj co, co wypowie, co sobie zażyczy, to ma. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Z drugiej, z drugiej strony to może być um, kobieta, która potrzebuje takiego spokoju, wytchnienia od rzeczywistości, od um, doczesności nawet, po to tylko, żeby nabrać sił i żeby stać się silniejszą. Jest takie nabieranie sił, nabieranie mocy. Natomiast pokazuje się tutaj coś w kategoriach jakiegoś wyzwania, jakiegoś trudu, który ma zostać podjęty lub został podjęty. Lub Skorpion się nagle z tym zetknął. Um, no i teraz trzeba w jakiś sposób rozwiązać sprawę. Pokazują się rozmowy, pokazują się um, jakieś próby dogadywania się, jak również złorzeczenie ze strony tej kobiety. To na teraz się pokazuje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej.
O, a jakie fałszywe to jest. Co za fałsz. <laughs> No mam tu po prostu konflikt dwóch kobiet, rywalizację dwóch kobiet o faceta. I wypytując ta kobieta, wypytując o tego mężczyznę, sam fakt, że pyta, że chce się dowiedzieć, że jest dociekliwa, wywołuje w Skorpionie wściekłość. To mogą być nawet trzy kobiety. Hmm. Już tutaj jest takie ostrzeżenie, na złości się niczego nie zbuduje. Ale yy, no widać taką rywalizującą energię, dość poważną, gdzie yy, no tutaj walczy się wręcz na śmierć i życie. Hmm. Kim jest ta kobieta? O co chodzi? Kim jest ta kobieta? No ci państwo się już znają, bo tutaj już był jakiś rozłam, był już... Aha, jest próba pogodzenia się, jest taka chęć, e, tak jakby propozycja do tej kobiety była. Mam na myśli tutaj kobietę Skorpiona. Że tak jakby do kobiety Skorpiona było, e, był, była zwrócona Inaczej, tutaj osoba zwraca się do kobiety Skorpiona o to, żeby zaprzestać konfliktów, żeby spróbować jeszcze raz, żeby, e, no chcę powiedzieć, odbudować przeszłość, ale za dużo, za dużo tutaj szumu jest, za dużo mm, niejasności, za dużo kłamstw, takich przekrętów, um, powiedziałbym też bardzo inteligentnych sztuczek i manipulacji. No ja nie wiem, czy Skorpion na to pójdzie, natomiast to się tak pokazuje. Przy kobiecie, Skorpionie, pokazuje się, że do niej jest kierowana energia zgody. Skorpion tylko czeka. Obserwuje, patrzy i czeka, jak druga osoba przychodzi i chce jeszcze raz. Że jeżeli były osoby poboczne, to że z tamtymi się skończy. I wygląda na to, że faktycznie, że w głowie tej osoby jest um, takie podejście, że to faktycznie będzie koniec. Z tamtą kobietą w sensie. I to w głowie mężczyzny. Jeszcze zobaczę, co z nim. Skorpion może mieć również, kobieta spod znaku Skorpiona może mieć również taką nadzieję, że, że to się skończy lub że powinno się skończyć. Aha, już wiem, o co chodzi z tymi informacjami. Wyjaśnianie sobie przeszłości to jest dopełnieniem tego. Czyli tutaj mamy pokazaną przeszłość, że się skończy, ewentualnie, ewentualnie się skończą tamte jakieś inne znajomości poboczne. I tutaj jest opuszczamy broń, nie walczymy. O, tutaj pokazuje mi się dopełnienie, że wyjaśniamy sobie sytuację i wszel- wszelkie właśnie te przekręty, jeżeli, przepraszam, że w taki sposób to określam, jeżeli miały miejsce, Ale yy, no jest tu dążenie do, faktycznie do takiego naprawienia. Mam silne poczucie, że tutaj mężczyzna y, chce po prostu pogadać, chce y, załatwić sprawy. Natomiast dlaczego się pojawia ta wściekłość tutaj? Co prawda jest tutaj, e, są tutaj tego rodzaju emocje, są tutaj ekstremalne e, emocje i, i, i odczucia. Z drugiej jednak strony nie wykluczam skłonności do e, faktycznego rozwiązania spraw, pokojowe, pokojowego rozwiązania spraw. Na pewno ta wściekłość już jest. Hmm. No powiem tak, jest tutaj ze strony kobiety taka skłonność na pewno do wysłuchania em, wersji wydarzeń drugiej osoby. I jest ta chęć tutaj ze strony mężczyzny, e, zaraz się przyjrzę, do właśnie wykonania tego kroku, żeby pogadać. No ta chęć wysłuchania na pewno jest. Z tym, że są tutaj, tak jakby nie wszystko jeszcze zostało powiedziane. Aha. Skorpion stawia tutaj warunek, że wszelkiego rodzaju, nie, wszelkiego rodzaju nieuczciwość ma zniknąć. I to jest jedna, jedyna sprawa. Szczerość. Tutaj jest szczerość, która, która jest wymagana, którą Skorpion wymaga, żeby w ogóle można było rozmawiać. Jeżeli rozmawiamy, to tylko szczerze. Jeżeli, mm, nawet jeśli Skorpion jest skłonny wybaczyć, <coughs> przepraszam, <coughs> to pod warunkiem e, takim, że ma w tym być szczerość od A do Z. Nie ma tutaj półkłamstw, nie ma tutaj półprawd.
Nie ma niedopowiedzeń, nie ma jakichś e, ukrytych intencji, nie ma na to miejsca. I to jest jedyny warunek, żeby Skorpion zwrócił uwagę na tę osobę. Natomiast um, co tutaj z mężczyzną się dzieje? Pierwsze, co się pokazuje, to um, już, że ma dość. Mówię o mężczyźnie. Mężczyzna ma tutaj dość. Ma dość e, tych awantur, które tutaj się odbywają. Lub ciągłych pytań o tę kobietę. Tu. E, I tak naprawdę tutaj mężczyzna ma w świadomości to, że życie rodzinne, a jeżeli nie aż tak daleko, to w ogóle związek, że to wisi na włosku. Zdaje sobie sprawę z powagi sytuacji. Próbuje w racjonalny sposób wytłumaczyć wszystko i wygląda na to, że tak będzie, że jeżeli dojdzie do tych rozmów, to że mężczyzna będzie szczery. Będzie szczery i będzie otwarty, wyjaśnić wszystko. Tak jakby tutaj wyczuwalna jest taka energia, tak jakby był gotowy na wszelkie warunki, które zostaną tutaj podane w tej sprawie. Że jeżeli Skorpion będzie się domagać pewnego rodzaju informacji, mężczyzna nie będzie miał problemu tego przyznać. Sam wykazuje postawę, w jaki sposób by to nie zabrzmiało, ale dojrzałości mimo wszystko, że tutaj on też chce rozmawiać i będzie rozmawiać, jak najbardziej.
O, zdecydowanie. Zdecydowanie tak. Sam tutaj, sam w pewien sposób um, czuję się oszukany, bo tutaj y, mówiłem wcześniej, jest więcej niż jedna kobieta. W pewnym stopniu też mógł sam się poczuć oszukany przez nią, czyli po prostu, nie wiem, pokazała mi się młoda dziewczyna, która mm, no, zadaje się z żonatymi facetami. Eee, czy dla kasy? No ja tego nie wykluczam. Ale y, po prostu lubi żonatych mężczyzn. To na pewno. Tylko oczywiście to jest wszystko bez planu, bez jakiego, bez jakiejś wyobraźni, że um, to idzie za daleko, że ten facet przecież ma żonę, przecież może mieć dzieci. Um, tutaj pod znakiem zapytania może stanąć całe szczęście rodzinne. Oczywiście ta dziewczyna tego nie widzi, ona sobie nawet nie, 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 nie zadaje tego, ten trud chociażby wyobrażenia sobie, w jaki sposób to się może skończyć. Po prostu ma upatrzony cel w postaci faceta i ona do niego lgnie. Bez konsekwencji, bez myślenia o konsekwencjach. Um, natomiast ja powiem Państwu coś takiego. Nawet ten mężczyzna poniekąd czuje się znudzony tą dziewczyną. Znudzony. Mhm. Ale znudzony w takim sensie, że to nie jest tak, że ona mu się znudziła yy, i sobie weźmie następną. To, to, to nie w tym sensie. Ja to wyczuwam na takim polu, że mm, On, mężczyzna ten, zaczyna zauważać, że ta dziewczyna mm, gra nieczysto w stosunku do niego. Jeżeli w ogóle mogę takimi słowami operować w tej sytuacji, wiedząc, że jest w tle rodzina. E, więc proszę mi wybaczyć. Natomiast mówię tak wprost, co przychodzi. Tak jakby zauważał, że ta dziewczyna coraz bardziej go wykorzystuje. Najprędzej finansowo. Um, ale to jest wręcz tak, że, że aż ciągnie te pieniądze od niego. Po prostu mam tutaj młodą dziewczynę, którą określiłbym mianem, bardzo przepraszam, pijawki. E, ale taka bije od, od tej dziewczyny energia, że nie mogę o tym nie mówić. I tak jakby tutaj ten mężczyzna sam był bardzo już nastawiony, no był chłodny i był bardzo taki surowy lub zaczynał być w stosunku do tej dziewczyny, ponieważ widzi, że ona go spisuje na straty. Jak on się tutaj przedstawia, ten mężczyzna? Że ta jego mm, integralność, taka jego jako faceta, to co on robi, to w jaki sposób zarabia pieniądze, to, że ma pieniądze, że to gdzieś umyka. Ale ma, wykazuje również y, taką postawę progresu. Tylko w jaką to stronę idzie? Aha. Progresu, wykazuje postawę progresu w stronę rodziny. Tutaj się zwraca ku rodzinie. Jednak, żeby, żeby po prostu się pogodzić, żeby się dogadać, żeby wyjaśnić sprawy, które tego wymagają. Tylko teraz zależy od Skorpiona, od kobiety, jak zareaguje i jak spojrzy na, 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 na wytłumaczenie, na tłumaczenie się.
Hmm. Okej, dwie rzeczy. Albo ten mężczyzna zrozumiał, rozumie, co się dzieje, to znaczy nabiera takiej świadomości, widzi, co ta kobieta robi z nim, że działa destruująco na niego. On to widzi, on to dostrzega i on nie chce w tym być. A druga sprawa, ja to muszę powiedzieć, ale pokazuje się, że tutaj mężczyzna się dowiaduje, że kobieta jest w ciąży. I trzecia sprawa też. Um, mężczyzna ma tutaj bardzo taką głęboką nadzieję na to, że e, tak wierzy w to, że kobieta spod znaku Skorpiona ulegnie i da się przekonać do rozmów. Że pomimo tej złości, że pomimo tej wściekłości, e, wszystkich tych negatywnych spraw, które miały miejsce, e, jest tutaj ta iskierka takiej nadziei, że po prostu, żeby tylko Skorpion był skłonny do rozmów, żeby powiedział tak na negocjacje. I wtedy wszystko zostanie wyjaśnione, tylko tutaj jest w intencjach i w życzeniach mężczyzny to słowo tak ze strony Skorpiona, żeby Skorpion się zgodził. Jeżeli się zgodzi, to zostanie tutaj powiedziana prawda.
Jeżeli chodzi o tę kobietę, o tę inną, poboczną, pokazuje mi się prosta sprawa. Pokazuje mi się e, koniec e, wojowania, koniec kontaktu, koniec e, jakichś mm, nieścisłości, jakichś e, nie, niedokończonych spraw, niewypowiedzianych rzeczy. Czyli jakby nie patrzeć, intencje mężczyzny tutaj są szczere. Jeżeli chce porozmawiać, to znaczy, że chce porozmawiać szczerze. On tutaj będzie szczery. Zdecydowanie. A co Skorpion może zrobić? Lub jaka podpowiedź dla Skorpiona? Miłość wygrywa wszystko. Na pewno wysłuchać. Mhm. Na pewno wysłuchać to, co mężczyzna ma do powiedzenia. Bo, bo on się pokazuje w kategoriach poprawy. Naprawdę pokazuje się pozytywnie. Tak, zdecydowanie. I jest ukazana taka postawa. Znaczy, jedna rzecz. Um, oczywiście tutaj Skorpion niech polega na intuicji. A druga sprawa, dopowiem do tego, że tutaj jest poprawa. Jest poprawa, jest y, zmiana, kompletna zmiana y, postrzegania tej sprawy, podejścia do tej sprawy ze strony mężczyzny. I y, pokazuje się, że zrozumiał pewną rzecz. W czym tkwił, z kim był, jak to się skończyło. I no powiem szczerze, tutaj obiecuje poprawę. Mężczyzna ten, on obiecuje poprawę. I faktycznie pokazuje się jako solidna osoba.
Że nauczył się na tym błędzie. Tam się kończy yy, znajomość z tamtą kobietą. Ale tutaj jest taka nauka z tego płynąca. Mężczy- ten mężczyzna to dostrzega. Prosta sprawa. Tutaj jest przerwanie wszystkich znajomości, um, które wydawały się być podejrzanymi, powiem tak najogólniej, i pokazuje się jedna, jedyna osoba, z którą ten mężczyzna chce być. W domyśle to jest kobieta spod znaku Skorpiona. Mam na myśli to, że nie ma tutaj innych pobocznych dróg, innych pobocznych osób, tylko jest z tą jedną konkretną osobą. Już z tą jedną konkretną osobą. Mam nadzieję, że podpowiedziałem, że się coś wyjaśniło Państwu. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.